Siemaneczko mordy! Hello! Witam was ponownie, Łódzki Marian z tej strony. Ta. Idziemy dalej spróbować wczytać grę na początek. To na to nie patrzcie, tu mam swój mój sejwik. Ostatni raz próbujemy, próbujemy wyjść z tego, z tego kłopotu. Pyk, pyk, pyk. Ścisz to trochę, bo tu za wesoła melodia jest, jak, jak na to, co tu się wszystko dzieje. Gdzie, że włączyłem? Włączyłem chyba. No to, to dobra, mamy dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, w banku mamy milion osiemset kredytów, możemy pięć milionów wziąć. To ja wezmę pół miliona i robimy grę. Od razu. Zręcznościowa wilkołaki. Mamy wilkołaki? Nie mamy chyba wilkołaków. Badamy temat. Yy, temat, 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 wilkołaki. Gdzie one są tutaj? Chyba ślepy jestem. Chyba dobrze przeczytałem. Wilkołaki. Wakacje, wampiry, wiedźmy, wiewiórki, więzienie. Czekaj, wakacje, wampiry, wiedźmy, wiewiórki, więzienie, wikingowie. Wi-, wirusy, wojny. Co jest, kurwa? Ja mam wilkołaki. No co nic nie mówicie, że mam wilkołaki? Zręcznościowa. Silnik. Predator trzy to był. dwanaście elementów. Zręcznościowa to na pewno jest to. Yy, Simster, Simserver. Wilkołaki z czym to możemy połączyć? Z, z zapasy, o. Kurwa. Sorry, mam mały mędlik w głowie. Wszyscy, okej. Pyk, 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 P C. Wszyscy chcą iść w grafikę, w długość gry. Atmosfera u nich jest zajebista. Dla początkujących. Casual taki, taki wiecie, nie? Mamy zabezpieczenia cztery tysiące, cztery, dwadzieścia pięć tysięcy. Dobra. Dobra. I lecimy z tym. dziesięć na dziesięć. Czas maksymalny, mamy maksymalny czas, ok. Mamy czas, to mi czas leci, mamy dwie minuty. Dwie minuty antenowe. czternastu fanów mamy, kurde, czternastu fanów. Co oni tak szybko wypłaty biorą?
Dobrze jest, zobaczycie, z tą grą nam się uda, nie? Wyjdziemy ze wszystkiego. Na pewno z siebie wyjdziemy. O, silnik trzydzieści siedem tysięcy. To ja chyba więcej wydaje na ludzi. Nieważne. Są dostępne Muz Engine. Muz. To jest dwóch ziomków. Ach, dobra, niech siedzą. Może coś będzie trzeba wynaleźć. <laughs> Nie, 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 nie bierzemy udziału. Kurwa, muszki mi małe latają. Chyba zdechłem. O, sto siedemdziesiąt dwa, no to, to już... To już nas trochę ratuje, nie? Chociaż mi się wydaje, że to i tak nie będzie sukces. Tu w ogóle studio graficzne mamy już odblokowane, ale to trzydzieści dwa tysiące jedno kosztuje. Biurka to studia graficznego kosztują po trzynaście tysięcy. Plus tutaj jeszcze, oczywiście to nie wszystko, trzeba tutaj jeszcze wynaleźć, o, poprawa ogólna jakości grafiki, wysoka jakość, cenę jak z kosmosu mają. To, to, to nie jest na, nie jest na teraz. Nie jest na teraz, jak siedzimy jeszcze w garażu. Jedna z swoich gier ma bardzo dużo błędów, pokój kontroli jakości. No kontrola jakości by się trochę przydała, nie? Błędy by usuwali, poprawialiby ogólną wydajność gry. Ale nie ma miejsca i nie ma kasy na to. Obsługa myszki. No ciekawie. W dźwięku mamy, mamy dobrze. Zręcznościowe. Hasbros? Hasbros. Dawaj, dawaj. Jedna z swoich gier zdobyła wystarczającą ilość punktów dźwięku. Studio muzyczne zostało odblokowane. pięćdziesiąt błędy. Teraz będą mnie kurwa karać za błędy. Wcześniej mnie nie karali za błędy, jak nie miałem kontroli jakości. Teraz mam kontrolę jakości, będą mnie karać za błędy. Zlecenie kontraktowe. O, sto trzydzieści tysięcy nam dają. osiem tygodni. Pykniecie. No, dacie radę. Trzeba się radować tym, bo no tutaj to... Nawet gra się kurwa nie zwróci. No tak czuję, że gra się nie zwróci. sześć tygodni, połowa. Damy radę. No nie wiem, oni w ogóle nie kupują moich gier. Kto by nie chciał pograć w zapasy w wilkołaki, no. Każdy by chciał pograć w taką grę. Dawaj te, dalej, sto siedem tysięcy. piętnaście tygodni. Eee. A gra nam się nie zwróci, no.
Niedobrze. O, może... No tutaj dużo jest tych rzeczy do odblokowania. Jak teraz nam się nie uda wyjść z tego gówna, to następny odcinek robimy na easy. Bo ja chcę mieć trochę radości z tej gry. Trochę radości. Stwórz grę, robimy grę. A nie tak, że ja ciągle jestem na kredytach i ja w ogóle nie zarabiam. Sorry. No to dalej wilkołaki lecimy. Tym razem wilkołaki skarby. Skarby, niech będą skarby. Zręcznościowa, pyk, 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 full life. Nie wiem, czy już takiej gry nie mieliśmy kiedyś. Zabezpieczenia najlepsze, najlepsze. Kurwa, wszystkie języki włączymy, a co? Ro- robić to, panowie, robić. Tutaj już naprawdę nie ma co zwlekać. Opracujcie coś. Obsługa, no to myszki, no. Aż kurwa robię błąd. Mam dwieście szesnaście tysięcy. Gra przyniosła mi minus sto dwadzieścia osiem tysięcy. No zysk to to nie jest. O, o. Nie jest najgorszą grą żadna moja. O, moi kochani, pniemy się w górę. O już, o już jest, wiecie, ja już pieniądz czuję. Czuję pieniądz. Ona czuje... Mm-hmm. No nieważne. O no, pięćdziesiąt tysięcy. Zawsze to lepiej niż mieć pięćdziesiąt tysięcy, niż nie mieć pięćdziesięciu tysięcy. Trochę wyżej mi daj mikrofon. Lepiej będziemy słychać. Chyba. sześćdziesiąt procent. Oni mają za wolne komputery. Oni wszyscy są za wolni. Nie ukrywajmy. Więc kurwa, no ja bym spod Biedronki kurwa brał tych wszystkich panów. Chodźcie, mam dla was robotę, gry mi porobicie. No i robią, no. Robią, na Mariana. Tylko że to, to nie będzie na Mariana emeryturę. Marian emerytury nie dożyje w takim tempie. Znajdź wydawcę. Ci nas kochają. Kochają nas, ale... A, bo tutaj w ogóle... Sportowa i czołgi. Sportowa i czołgi. Ja tyle zainwestowałem w języki. Najlepszych tłumaczy.
A co najgorsze, teraz to damy sobie, ulepszymy nasz silnik. Yy, Predator trzy. To damy tą jedną rzecz za trzydzieści siedem tysięcy, spłuczemy się. A gry na to nie zrobimy, bo nie mamy B plus plus. Mamy B plus, który ma dziesięć slotów, dziesięć mieliśmy zajętych. No i co ja mam teraz począć? Zlecenia kontraktowe, sto pięćdziesiąt tysięcy, no. Nic to nam nie da. A się da tyle, że nie będziemy w dupie. Bo jakby silnik tak się konkretnie, minus trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące. Ludzie. Fani niech, w ogóle fani nam nie wspierają, no. Nie wysyłają donate'ów, nic. Ta, oczywiście biorę udział. Już, pędzę. Nie mam co robić innego. sześć tygodni? Kurwa, lecicie. Już chyba gorzej być nie może. Albo może być. Albo może być. To w ogóle ile tych badań? Pięć kurwa badań. Ja już powinienem sam gry puszczać, nie? Kupują nam tą licencję. Co jedynie to chyba ta licencja może nas uratować. Robię te zadania kontraktowe, żeby trochę się odbić. Przynajmniej te zadania coś tam kasy przynoszą. Kurwa, sto tysięcy nam schodzi, ty. Ty, sto tysięcy. Dobrze widziałem? Chyba dobrze, nie? Kurwa, jak gorąco dzisiaj jest. Kurwa, im za karę wypłaty nie powinienem dawać. Robimy dalej, niech się jakaś gra sprzeda ich. I gra niech się sprzedaje. Mamy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok. No raczej to dwa tysiące dwudziestego nie wytrzymamy. Tak mi się wydaje. Legendarny twórcy gier. Mhm. Zaraz sobie zarobimy na nową grę. Teraz taki, taką wisienką na torcie byłoby, aby taki silnik się sprzedał. O, ale nie za tyle.
Mam dokładnie na jedną grę. Dawaj ten bank, kurwa, sto tysięcy jeszcze pożyczamy. Robimy. Twórz grę, albo w ogóle weźmiemy sobie ta sequel. Wydaj sequel. Która gra tutaj była dobrze oceniana? Tutaj to szkoda gadać. Może remaster. No właśnie, na przykład siedemdziesiąt jeden. Na to o tej grze mówią. Predator trzy plus. To jest git. To jest git. Cechę jedną musimy wyłączyć. To wyłączyłem, tego nie mogę. Pin screwa. No dobra. Róbcie to. Kurwa, co no, mikrofon mi kurwa zdechł, czy tak latają tutaj? Sorry, że tak macham, ale mnie denerwuje mnie, jak takie małe lata mi kurwa przed oczami. No i jak? No jest, full life. Mamy stu dwudziestu pięciu fanów. Już ich nie mamy. Jesteśmy w sumie na minusie. Kurwa, zaraz przyjdą i ten garaż rozjebią. O sto dwa tysiące za silnik. No, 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 no. No ta gra powinna być pięknie. Piękna gra powinna być. Znaj wydawcy. Zręcznościowe. Jest ktoś, kurwa, który chce w ogóle zręcznościowe? Nikt nie chce. No to chuj, tego wypuści. trzydzieści. My już po, po prostu mamy tak zjechaną, kurwa, reputację, że nie wiadomo, co byśmy, kurwa, zrobili. To i tak będziemy mieli na minusie. Po prostu nas nie lubią. Właściwie mnie nie lubią. Nie wiem, czy was lubią, czy nie. Mnie na pewno nie lubią. Hm. Nie mamy żadnych tych... O, mamy w końcu jakąś jedną kontraktówkę. Dobra, robię. Co mi pozostało? Nic mi nie pozostało. Spróbujemy zaraz tą grę zrobić. Kontrakt twór-, twórców gier, gier. Znaczy, może tą grę zrobimy. Yy, mamy zlecenie kontraktowe, tworzenie gier. No nie, no ale na przykład to bym mógł, nie? Przynajmniej czterdzieści dwa, no to, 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 to nie dla nas. Milion dwieście dają. Milion dwieście. Ja mamy jakiegoś kurwa legendarnego? Mamy, patrzcie, weźmiemy sobie go. Weźmiemy go sobie i tego też sobie weźmiemy.
Na chwilę stójcie. Projektowanie dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, no to tamten już, o siedemnaście, weź. Ty już tutaj robisz wypad. dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, a ty miał ile? dwadzieścia pięć. Zwolnij typa. Panowie. Wasz siła. Nawet na ten cel wezmę kredyt. Kolejny. O, pieski. osiemset tysięcy robimy kosiora. Nie zwracajcie uwagi, że coś czeka w tle. Robimy sobie zapasy. Wilkołaki. Zręcznościowa, no bo <laughs> jakby inaczej. Zręcznościową lecimy. Napisy. To jest hit. Nawet bardziej doweźmiemy. Wszystkie języki. To już jest, wiecie, takie jest chwytanie się brzytwy, nie? Tonącego. Akurat zrobią tą grę i raczej jedna gra nas nie uratuje. Nie będziemy mieli znowu włączoną kolejną grę. Tamto oczywiście minus sto osiemdziesiąt cztery tysiące. Jak to jest? Nie wiem. Wiem, lecz nie powiem. trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące. Te błędy nas, kurwa, błędy nas niszczą. Teraz badaczy wypierdzielę, zrobię tutaj yy, no, kontrolę jakości. Mamy dwóch legendarnych twórców. Pan Kanchli, Kanchli i Lewic. Kurwa, Niemiec? siedem tysięcy, a taki normalny ile bierze? pięć tysięcy, tylko dwa tysiące więcej bierze kurwa legendarny. No i wszędzie rekordy, zręcznościowa. Hans Bros. Lecisz. pięćdziesiąt dziewięć. No. Gatunek na czasie? Kurwa, akurat zręcznościowe weszły. No. No, moi kochani. Czyżby pierwsza gra, która się zwróci? Możliwe. Mamy kontraktowe jakieś? Chyba nie. Gościu mi tam zasłonił, ale nie mamy. No, jak, jak się zwróci, to szaboba. pięćdziesiąt sześć tysięcy, już jesteśmy bliziutko.
Kurwa, robimy kolejną grę. Już, już kurwa pieniądz poczuł, nie? Tym razem zrobimy sobie bunkry. Bunkry i skarby, no. W skarbie nie? W bunkrze może być kurwa skarb. Może być? Oczywiście, że może być. Będzie Master of Moon. P C, a Marian, co ty klikasz? Dawaj, kurwa, wszystkie języki. Stać nas? Stać na. Oczywiście zapis, nie, zapis to nie będzie. To mogę wyłączyć. Ten element pozwala na przedstawienie ruchomych obiektów na ekranie, takie jak postacie. Nie, no to musi zostać. Ach, ten mój pies, kochany. Coś jakoś nerwowo dzisiaj jest. Patrzcie, piętnaście tysięcy pierwsze zarobię. Zarobione pie-, czterdzieści dwa tysiące. czterdzieści dwa tysiące, moi kochani. Szaboba? Szaboba? Jest majątek, nie? Tutaj nowa gra się tworzy. Tutaj sto tysięcy na plusie. A spocimy sobie, nie? Raz sobie spocimy, a co? Niech wiedzą, że kurwa nam zależy. Może komornik nie wejdzie. Strasznie nerwowa dzisiaj. No ale spokojnie, jeszcze z dwie minutki pogramy, zobaczymy tą grę, jak się sprzeda. Kurwa, długo to robią. Plus dziewięć to o, sto dziewiętnaście tysięcy, no, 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 no. Ja to już rozumiem, sto dziewiętnaście tysięcy może być. Może być. O licencję. Dobrze, dobrze, kupujcie nasze silniczki, kupujcie. Rekordów wszędzie nie ma, ale to tam zręcznościowa. Hasbro, dawaj kurwa. pięćdziesiąt jeden, no już, mm, gdyby nie te błędy. trzysta siedemdziesiąt dziewięć, akurat zobaczymy, jak to się tam posprzedaje wszystko, a my sobie porobimy te kontraktówki. sto pięćdziesiąt tysięcy w ogóle mamy. O! Kurwa! Jak to Master of Monarch dopiero co wyszedł? Już najgorszą grą roku? Trzy dni jest kurwa na rynku, a wy już mówicie, że jest najgorszą grą. Co za pomówienia. No od razu jest. Eee, Marian wydaje grę, to już, już wiadomo, już kto ma pierwsze, ostatnie, pierwsze, ostatnie miejsce, tak. Ostatnie miejsce wiadomo dla kogo jest. Firma Marian. Ciągle buble, a tutaj proszę bardzo, sześć tysięcy już tylko na minusie. czterdzieści jeden tysięcy na plusie, no, można. siedemset sześćdziesiąt jeden tysięcy mamy.
To tak, ja w tym momencie zatrzymuję grę. Żegnam się z wami. Żegnam się z wami. Jeszcze pogramy, jeszcze na tym save'ie pogramy. Nie zmieniamy poziomu trudności, bo coś tutaj zaczyna kiełkować. Pamiętajcie, nie wiem, chyba wtedy coś pojebałem i dałem lajki za suby, suby za lajki. Ale sub, chyba dobrze dałem suba. Zostawcie też lajka pod filmem. A w opisie macie link do strony, w której sobie gracie w grę, zdobywacie punkty, a za te punkty wymieniacie sobie na inne gry, na klucze. Więc co, do zobaczenia moi kochani, do następnego, cześć i czołem.